Dzień dobry.
Dzień dobry. Mieliśmy odpowiedzieć razem, tak?
Nieważne.
Dobra. Witamy serdecznie wszystkie zgromadzone panie i was, szanowni panowie.
Dziś obchodzimy Światowy Dzień Kobiet, czyli święto żeńskiej części globu ziemskiego.
Mamy nadzieję, że dzisiejszy dzień wpłynie wam, drogie panie, w słodkiej atmosferze.
Zapraszamy na krótką część artystyczną w wykonaniu uczniów naszej szkoły.
Jako pierwsza wystąpi uczennica klasy drugiej R, Gabrysia Skucińska. Prosimy o gorące brawa.
Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasja samych serc. Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, to prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie razem iść, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, wartość słów, niedokończony, jasny portret twój. Uniosę go o cały wszech.
Nie spodziewałem się tego.
Dziękujemy za występ.
Gabrysia. A teraz przed wami Filip Rachwalski.
Oraz Damian Niedzielski w utworze literackim Juliana Tuwima pod tytułem Ewa.
Kobieta,
Od grzechu zaczął się jej świat,
a że Bóg ją stworzył,
a szatan opętał.
więc odtąd po dziś dzień, a raz święta
Raz grzeszna, zdradliwa
i wierna, dobra, daje rozkosz, przez nią uśmiech, jak gołąb,
i zła, i rozpacz, i łza, i żmija, jak piorun,
i miód, jak anioł,
i demon, jak piorun,
i cud, i szczyt nad chmurami.
i przepaść bez dna,
Jest początkiem.
i końcem.
A teraz, drogie panie, specjalnie dla was swój popisowy numer wykona Bartek Bartczak.
Kto zna tekst, niech się dołączy.
Mówią o mnie w mieście, co z jego za typ. Wciąż chodzi pijany, to nic, co to wstyd. Brudny, nieumyty, w stajni ciągle śpi. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią mi, pełni wstyd. Ludzie pełni wstyd. Chciałem kiedyś zmądrzeć, po ich stronie spać w czystej pościeli, świeże mleko pić. Bardzo chciałem zmądrzeć, po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich, stać się jednym z nich, stać się jednym z nich. Już miałem na oku hacjentę, wspaniałą mówię, lecz nie chciała tam zamieszkać żadna z pięknych dam. Wszystkie śmiały się wołając, wołając za mną wciąż. Bo to ładny strach masz ty, ale kiepski byłby styl, kiepski byłby mąż, kiepski byłby mąż. Whisky moja żono, jednak tyś najlepszą sam. Już mnie nie opuścisz, nie, nie będę Sam whisky to nie wszystko, bez niej żyć, lecz nie wiedzą o tym, że najgorzej w życiu to samotnym być, to samotnym być. Lecz nie wiedzą o tym, że najgorzej to samotnym być. I moja żono, jak dziś najlepszą znam, już mnie nie opuści, nie, nie będę sam. Mówią, whisky to nie wszystko, bez niej żyć, lecz nie wiedzą o tym, że najgorzej w życiu to samotnym być, to samotnym być.
Gorące brawa dla Bartka.
Gorące brawa dla Bartka. Już były, dobra.
Kobiety jak te kwiaty.
No właśnie. Zobaczymy, co ten temat myśli Zbigniew Zamachowski wraz z grupą Mocarna.
Sobota rano, spać nie możesz. Wstaniesz, kapcie włożysz. Potem się golisz tylko dla niej i do łóżka śniadanie.
Przynosisz jej z porannym słonkiem, po to, by małżonkę namówić na co nieco małe, no chyba zwariowałeś. Kobiety jak te kwiaty, kto żonaty, ten wie. Powąchać tak, dotykać nie, minęła pora godowa, teraz tylko boli głowa. Kobiety jak te kwiaty, nie podniecaj się, powąchać tak, dotykać nie, gdy przyjdzie wiosna, przyjmij ten cios na klatę. Ona ogląda się za tymi, no wiesz, lepiej ubranymi, bo to prawdopodobnie geje, tak, taką masz nadzieję. Wydasz ostatnie zaskórniaki, bo chcesz nadrobić braki. A ona wzrusza ramionami, więc przykro ci czasami. Kobiety jak te kwiaty, kto żonaty, ten wie. Powąchać tak, dotykać nie, minęła pora godowa, teraz tylko boli głowa. Kobiety jak te kwiaty, nie podniecaj się, powąchać tak, dotykać nie, gdy przyjdzie wiosna, przyjmij ten cios na klatę. Jeszcze gorzej będzie latem. Syn przed maturą kawał chłopa, znów zabrał ci laptopa. Że niby chodzi tu o szkołę, a nie o baby gołe. Raz go nakryłeś z taką małą, o Jezus, co za ciało. Mówi i tak się z nią ożenię, znów skacze ci ciśnienie. Kobiety jak te kwiaty, kto żonaty, ten wie. Powąchać tak, dotykać nie, minęła pora godowa, teraz tylko boli głowa. Kobiety jak te kwiaty, nie podniecaj się, powąchać tak, dotykać nie, gdy przyjdzie wiosna, przyjmij ten cios na klatę.
Kobiety jak te kwiaty, kto żonaty, ten wie. Powąchać tak, dotykać nie. Minęła pora godowa, teraz tylko boli głowa. Kobiety jak te kwiaty, nie podniecaj się. Powąchać tak, dotykać nie. Gdy przyjdzie wiosna, przyjmij ten cios na klatę. Jeszcze gorzej będzie latem.
A teraz prosimy o zabranie głosu Piotra Szewczyka, przewodniczącego Rady Uczniowskiej.
Szanowna dyrekcjo, drogie nauczycielki, drogie panie, dziś jest 8 marca, Dzień Kobiet, wasz dzień. Z tej okazji pragnę złożyć szanownym paniom dyrektor, nauczycielkom i paniom z administracji Zespołu Szkół imienia Mikołaja Kopernika w Koninie najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, pogody ducha, uśmiechu na twarzy, samych sukcesów zawodowych, wytrwałości, cierpliwości i zadowolenia z wykonywanej pracy oraz spełnienia marzeń. Drogie panie, wszystkiego najlepszego. Dziękuję. Jeszcze pragnę złożyć kwiaty na ręce pani dyrektor Renaty Brożyńskiej, opiekunki samorządu uczniowskiego od całego samorządu uczniowskiego.
Na zakończenie obiecane wcześniej życzenia w imieniu wszystkich mężczyzn pracujących i uczących w naszej szkole.
Złoży Wam, drogie panie, dyrektor Tomasz Kucharczyk. Panie dyrektorze, zapraszamy.
Moje panie, nie będę polemizował z tym, co było przed chwilą i co mówił Zbigniew Zamachowski, ale myślę, że wyrażę wolę wszystkich tu obecnych panów i tych, którzy teraz są na dyżurach, gdzieś rozmieszczeni po szkole i młodszych naszych kolegów, składając wam najlepsze życzenia w tym dniu, w którym każda kobieta od takiej małej aż do kobiety bardzo dojrzałej obchodzi swoje święto. I w imieniu nas wszystkich życzę wam, abyście mimo wszystko były delikatne, wrażliwe, piękne, czułe, I kochane w przeciwieństwie do mężczyzn. Życzę, aby takie życzenia spełniały się każdego dnia, żebyście nas znosiły na co dzień, szczególnie męski stolik w pokoju nauczycielskim, który wiem, że czasami jest bardzo uciążliwy, ale zobaczcie, jakby było smutno i jakby było trudno, gdyby tego stolika w pokoju nie było. Poza tym, że miałybyście trochę więcej miejsca w pokoju. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Życzę Wam miłego dnia do samego późnego wieczora i w imieniu kolegów tu zapraszam do konsumpcji, żeby zaraz nie wychodzić, żeby to wszystko zniknęło, bo to jest wszystko dla Was. Dziękuję również osobom, które się zaangażowały i przygotowały, i uczniom, uczennicom, jedna tylko, cy, i naszym kolegom nauczycielom, bo to jest zawsze pewien wysiłek. Czekamy na rewanż we wrześniu.
Panie dyrektorze, dziękujemy za zabranie głosu.
Do życzeń pana dyrektora szczególnie dołączają się Aleksander Walny
Oraz Michał Kokociński.
Serdecznie dziękujemy za uwagę i życzymy smacznego.
Możesz się częstować, gdzieś sobie przysiąść, wy jeszcze obsługujecie, później na panią strzyżesz. Piotrek, usiądź gdzieś tutaj sobie. Możecie, słuchajcie, możecie.